Jeżeli chodzi o, jeszcze tam wrócę do ostatniego spotkania, akurat gdzieś tam muszę pochwalić tego Deleu, który mimo wszystko z urazem grał i wiedział, że po prostu gdzieś tam nie mamy alternatywy, bo wielu zawodników jeszcze tam dochodziło i nie było, dlatego tym bardziej daliśmy mu teraz wolne, żeby się zregenerował i żeby się wyleczył i to jest bardzo ważne. I po tym meczu przeanalizowaliśmy na pewno to spotkanie i mieliśmy bardzo dobre 15 minut i tak do tego musimy dążyć, żeby po prostu agresywnie grać i zdecydowanie te zespoły zmusić do jeszcze większej obrony. Nie potrafiliśmy później utrzymać takiego tempa grania i tego na pewno nad tym musimy pracować. I mieliśmy bardzo solidne dni teraz treningu, bo i sparring ze Stalą Mielec mieliśmy dwa bardzo ciężkie treningi dwudniowe. Także zawodnicy trochę teraz na pewno odczuli ten tydzień też i nie ma, ten okres był tak krótki, że musieliśmy po prostu zmieniać i cały czas po prostu tych zawodników przygotowywać. Następny tydzień będzie jeszcze tak samo istotny, będzie jeszcze cięższy, bo będzie więcej czasu do meczu z Kielcami i tak go przepracujemy. Jeżeli chodzi o urazy, to szkoda, że wypadł nam młody Struzik, który miał mieć... Bardzo dobrze się prezentował w meczu z Mielcem i mimo, że chcieliśmy dać jeszcze parę dni wolnego też, bo to mieli ci chłopcy bardzo krótki wypoczynek, a to musiał mieć operację i ma złamaną kość śródstopia. Także tutaj na pewno szkoda jego, bo trochę czasu to potrwa. Ta trójka młodych zawodników dostała tydzień wolnego, Gawle, Lucjusz i Ochał, żeby się wypoczęli, bo oni akurat mieli tylko 5 dni wolnego między tym, jak zaczęliśmy treningi. No i tak systematycznie też właśnie tych chłopaków niektórych będziemy dawali urlopy w trakcie sezonu, żeby oni też zregenerowali się, mimo że nie jest to może tak to stricte dla trenera dobre, no ale dla nich też trzeba patrzeć na to, żeby zdrowie tych zawodników było, żeby oni cały sezon po prostu byli przygotowani i odpowiednio mieli motywację. Co do Lechii, to na pewno jest to zespół, który jest bardzo groźny. Szkoda, że nie udało nam się pozyskać Janickiego, bo rozmowy były bardzo zaawansowane i był bardzo bliski Cracovii. Tym bardziej szkoda, że tak ktoś w ostatniej chwili pojawiła się opcja Lecha i z Rafałem już byliśmy wstępnie nawet dogadani. Z prezesem Lechii też, z Adamem Mandziarą rozmawiałem na temat Haraslina, ale to akurat bardzo drogi transfer, także nie udało się tu pozyskać, dlatego nie jednego piłkarza z Lechii byśmy pozyskali i chcielibyśmy, ale Takie jest życie, trzeba po prostu szukać. Szukamy dalej, na pewno chcemy jeszcze wzmocnić ten zespół, ale też to, co mówiłem wcześniej, nie będziemy brali nikogo z łapanki, tylko ewentualnie, że musi ktoś być zdecydowanie lepszy od tych zawodników, których mamy i żeby podniósł poziom sportowy tego zespołu. Mamy kilka nazwisk, mamy kilku zawodników, których obserwujemy, ale na wariata i za nie wiadomo jakie pieniądze na pewno brać nie będziemy, dlatego ten zespół widzę, że robi też postęp. Z wieloma zawodnikami indywidualnie pracujemy i po tym miesiącu niecałym pracy to mogę powiedzieć, że jest wiele grupa utalentowanej młodzieży i wielu zawodników, którzy na pewno mogą podnieść zdecydowanie swoje umiejętności, ale to poprzez systematyczną pracę tylko to robię. Na pewno pocieszające jest to, że widzę, jak ci zawodnicy reagują, że sami się przygotowują do zajęć, że sami też poświęcają dużo czasu dla samopoprawy, a to jest podstawa wszystkiego. Na wyjazd no nie udało nam się samolotu załatwić, bo akurat jest taki okres wakacyjny i byłoby to za bardzo rozbite, bo jednym samolotem mogłoby lecieć 7, drugim 7, trzecim znowu 7 i to tak nie chcieliśmy w taki sposób, dlatego jedziemy pociągiem i pociągiem dojedziemy do Gdańska i tam po przygotowaniu do meczu chcemy zagrać dobre spotkanie.
Dziękuję. Czy mają Państwo pytania do trenera?
Panie trenerze, sensacji nie ma. A czy będzie znowu jakaś sensacja w składzie?
No to dla jednych sensacja, dla drugich normalnie. No najważniejsze, zawodników nie zaskoczyliśmy, bo to graliśmy dłuższy okres czasu i ja zawsze mówię, że ja cenię piłkarzy wszystkich, obojętnie czy jest młodszy, czy starszy, ale jedno dla mnie liczy się numer na koszulce i to, co w danym miejscu i w danym na boisku robi, dlatego muszę też, mimo że nie grał, bardzo pochwalić Grześka, bo się zachowuje profesjonalnie i tak to powinno wyglądać i każdy zawodnik, on nie musi się z tym godzić, bo to jest normalne, że może być niezadowolony, wręcz powinien być, bo nie dziwiłbym się, gdyby nie był, ale jest profesjonalistą, pracuje jak najlepiej potrafi i widać to w treningach rzeczywiście, że pracuje bardzo dobrze. I to jest zawsze dla trenera później też istotne, żeby na to patrzeć, a czy niespodzianki, my po prostu bardzo często powiedziałem, że najpierw robimy wewnętrzną ocenę kadr, dlatego zrezygnowaliśmy ze słabego, bo wiedziałem, że Pestka może grać i po prostu nie robiliśmy tego transferu tylko żeby zrobić, tylko po prostu wiedzieliśmy, że Jaroszyńskiego możemy gdzieś tam sprzedać i to było gdzieś liczone i jest ciekawa konkurencja, bo Sowa, który jest doświadczony, nawet sam wczoraj czytając przegląd sportowy byłem bardzo zaskoczony, jeżeli chodzi o jego karierę, w jaki sposób się potoczyła, bo to rzeczywiście jest. To tym bardziej czeka nas tam też rywalizacja. Jeszcze Siplak może grać też na tej pozycji, jeżeli by trzeba było. A teraz już po prostu też musimy stabilizacji poszukać i żeby ten zespół osiągnął taką formę, która wszystkich zadowoli.
Przed meczem z Lechią w przypadku bramkarzy pan zostawia ten znak zapytania w drużynie,
Nie, będzie bronił Adam, także to nie, ja też nie stawiam tutaj bramkarzy tak, że jeden czy po jednym błędzie z kogoś rezygnujemy. Jest rywalizacja i ta rywalizacja, jeżeli będzie, a jeżeli będę widział ułamek sekundy, że Adamowi na treningu odwali soda, albo tak jak już jednemu piłkarzowi powiedziałem, żeby zszedł na ziemię, bo jeszcze nic nie zrobił, to musi po prostu, to zmiany będą, także to jest to nie ma tak, że ktoś jest niezastąpiony, niezastąpieni są na Powązkach.
a czy ten taki rodzaj, w cudzysłowie, burzenia hierarchii w szatni to jest taki sposób na mobilizację jej, test dla piłkarzy?
Ale to, wie pan co, ja się dziwię, czemu burzenia hierarchii. No to jest nowy sezon, to jaka jest hierarchia? Nie ma hierarchii. No. Hierarchia to jest, wie pan, jest jak się zdobywa uprawnienia w wojsku, no to można być hierarchia, że powoli się zdobywa. Na boisku jest tak, że 11 wychodzi i gra najlepszych. Tak? Ja każdego piłkarza cenię i z każdego szanuję, dlatego nie, chyba że ktoś nie chce pracować, to jestem pierwszy, który eliminuje go.
Czy ten nowy ukraiński obrońca będzie w kadrze na mecz?
Prawdopodobnie jest wszystko załatwione, także jeszcze tam jeden podpis, raczej jeden jakiś dokument jest potrzebny, ale jest prawdopodobne, że będzie już w kadrze na mecz.
O taką ocenę po tym krótkim czasie jego treningów mógłby pan się pokusić?
No wie pan co, no grał w sparingu, no to go ludzie też widzieli, na pewno no jest i zawsze jak się zmienia zespół i przychodzi ktoś, to jest inaczej. No my nie mamy też wypracowanych już jeszcze nie wiadomo jakich schematów, że nagle komuś będzie ciężko, jak jest ktoś dobrym piłkarzem, to wchodzi i gra, dlatego o tym trzeba pamiętać i my będziemy mieli bardzo trudne momenty i to nie ma co ukrywać, bo jest wielu, wielu zawodników, którzy mogą mieć te wahania, te formy, w szczególności, że my się nie przygotowywaliśmy jakoś bardzo długo, to jest pierwsze, a po drugie różni zawodnicy są na różnych etapach przygotowań, dlatego musimy to monitorować i to robimy regularnie.
Jeszcze chciałem o tego Adama Wilka zapytać, jest coś takiego, co go wyróżnia wśród bramkarzy w tym wieku?
No to ja bym nie patrzył na ten wiek, no, mnie wiek nie interesuje, także interesuje mnie komunikacja, interesuje mnie to, co robi, zachowanie, jak ustawia się, jak reaguje i to jest ważne. Dlatego też ważne, żeby nie robić z niego bohatera, bo za chwilę, jak to mówiąc, bohatera do zera. Także bardzo często w piłce nożnej, co się powiedziało wczoraj, dzisiaj już jest nieaktualne i to o tym trzeba pamiętać.
Panie trenerze, jakie ma Pan oczekiwania względem tego meczu w Gdańsku? Czyli przed drużyną, jakie Pan oczekiwania ma?
My chcemy wygrać, no, chcemy zagrać dobre spotkanie i wygrać. No, my nie możemy kalkulować, my musimy nauczyć tego zespołu grać tak samo u siebie, jak i na wyjeździe i wiadomo, że nie ma takiego wsparcia, bo wsparcie też było bardzo dobre na meczu i to trzeba też pochwalić kibiców, którzy przyszli.
Na pewno po takim <clears throat> gdzieś tam tych zapowiedziach, wszyscy, że tam się wszyscy obawiali, też wszyscy zapomnieli dodawać, że my graliśmy z Piastem bardzo mocnym, bo jak się popatrzy na personalnie ten Piast, to jest jedna z lepszych drużyn, jeżeli chodzi o polską ligę i stabilizację, bo to jest zespół, który praktycznie 3 lata grał podobnym składem, także wypadliśmy, uważam, na ich tle bardzo dobrze i ktoś tam może krytykować niektóre fazy meczu, no bo też nie jesteśmy z wszystkiego zadowoleni, ale postawiliśmy się i pokazaliśmy, że ten zespół może być całkiem ciekawy w przyszłości.
To jest tak, że wspomniał Pan zaraz po meczu o tym, że było mało czasu tak naprawdę, niespełna 4 tygodnie, żeby przygotować drużynę. A jaki Pan sobie daje horyzont czasowy, żeby Pan mógł pomyśleć, ok, to już jest ten mój szlif, to chcę, że drużyna gra to, co ja bym chciał.
No ja powiem jak Mourinho, 3 lata. 3 lata pracy.
Okej.
<laughs> Nie no, żartuję. Mi się zawsze podoba, no 200 milionów euro na transfery i 3 lata. 3 lata transfery, to jest zawsze dobre, no to jest ten, tylko że my transfery mamy często w taki sposób, że mamy w jakichś ramach. No, to, co powiedziałem na tej konferencji ostatnio, że jak czytałem, że Probierz dostał te, jak się nazywa, wielkie pieniądze na transfery i ten, no, my dostaliśmy takie pieniądze na transfery, jakie są realne i to ja z profesorem ustalałem, że mamy po prostu hierarchię w klubie, których najpierw mamy zrobić, że wszystko zależy najpierw od infrastruktury, która jest i tu wszystko zaczęliśmy od podstaw, bo jeżeli też popatrzymy, to nawet odprawy możemy zasłonić już tutaj i już jest normalnie. No także są drobne rzeczy, które one pomagają w profesjonalizmie i to wszystko krok po kroku możemy zrobić, a budowanie zespołu u nas, chcemy osiągnąć jak najlepszy wynik w tym sezonie i zobaczyć, co się uda w przyszłym. I mam nadzieję taką, że profesor żałował, że nie podpisał od razu 5-letniego kontraktu, a nie tylko 2-letniego. I do tego trzeba dążyć. A my trenerzy jesteśmy bardzo często jak gejsze. No. Jesteśmy tak potrzebni, ilu jest klientów. No.
To jeszcze jedno pytanie a propos tej perspektywy czasowej. Dla kibiców dość istotną datą jest 12 sierpnia. To jest termin meczu derbowego. Czy może Pan powiedzieć, że to jest wystarczająco dużo czasu, żeby ta drużyna zagrała tak, jak Pan chce i żeby uzyskać korzystny wynik?
Zawsze mówili, że człowiek w garniturze i w krawacie to mniej awanturujący się, a pan od razu od awantury. Interesuje mnie tylko mecz na razie z Lechią Gdańską.
W Gdańsku będzie system VAR już online. Będzie mniej nerwów, czy wręcz przeciwnie?
Czy system VAR, no wie pan, ja przez tyle lat, ile już jestem pracy, to ja już miałem wary, te okienka, to ja już sam zawsze pokazywałem <laughs> sędziom, także te wary były, no akurat jest to dla nich ułatwienie i to bardzo dobrze takie coś się zdarza. Zawsze się śmieję, żeby inni byli tyle razy pokrzywdzeni, co my byliśmy, to by zobaczyli, jak to jest, ale tu na pewno jest to bardzo duża pomoc dla Dla sędziów i to im zdecydowanie ułatwi, mimo że jak wielu ludzi na przykład też nie zrozumie do końca tych przepisów, bo jak one są tam później sformułowane, bo to sam ostatnio czytałem i sam byłem zaskoczony, że w tych wielu sytuacjach VAR po prostu też nie bierze udziału i są jeszcze też sytuacje, które nawet sami rozmawiając nie wiemy, bo co jest na przykład jak jest w jednej sytuacji rzut karny, jest kontra i tam padnie bramka, no to wtedy jaka jest decyzja? No tych sytuacji jest bardzo, bardzo dużo do rozstrzygnięcia, ale jest to ułatwienie dla wszystkich.
Ja też chciałem zapytać o skojarzenia, jakie przychodzą Panu na myśl, słyszy Pan słowo Lechia. Pracował Pan tam i a ostatnia wycieczka do Gdańska z Lechią, z Jagiellonią nie była dla Pana udana.
No wie pan co, no mnie zwolnili z Lechii chcąc grać w pucharach, no także i zbudować wielki klub, a jak popatrzymy, to przez 3 lata Jagiellonia grała 2 razy w pucharach, także czym skojarzenia mam bardzo dobre, bo jak patrzyłem na tabelę, to Lechia była zawsze za nami.